Cześć, tu Dawido. Dzisiaj wam pokażę swój najlepszy dom. Tutaj się znajduje jego lokalizacja, jakby ktoś chciał wiedzieć. Teraz pokażę wam garaż. O, garaż taki sam jak w Eclipse Tower bodajże. Nic tu nie ma innego. Samochody jakie mam, takie mam, bo lepsze ma w Eclipse Tower. Teraz zapraszam do domu. Obecnie nieruchomość nazywa się apartament trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć Wild Oats Drive za osiemset tysięcy dolarów. Najdroższy z domów G T A pięć Online. Takie umeblowanie standardowe od, no, kilkunastu lat już chyba. Rockstar nic nie zmienił. Aczkolwiek szkoda, bo przydałoby się odświeżyć to. Ogólnie w każdym z tych lepszych domów jest takie samo wnętrze, nie ma nic innego. Widok na Los Santos. Na przykład tutaj takie widać te brązowe ściany, ten pomarańczowy fotel, no to to już jest takie widać, że to już dawno z mody wyszło. No a szkoda, bo wiadomo, byłoby wtedy lepiej. No tu idziemy na dół. Tak sypialnia wygląda, łóżo nawet takie nie najgorsze. Widoczek na Los Santos też. O, fotele takie tutaj przy tym. Przebieralnia. Tu łazieneczka standardowo. Prysznic, wanienka, sedesik. Teraz idziemy na sam dół. O, tu fajnie wygląda to, jak ta woda spływa po tej szybie. O, tu okienko takie nawet w, w dachu. O, to też bardzo ładnie wygląda. O, tutaj taki kącik relaksu. No i to jest pokój operacyjny Lestera, z którego, jak już wiecie, nie korzystam, bo mam swoje biznesy. A teraz zapraszam za dom. Tu za domem taki basen, można popływać. A tu nic nie ma. No i co, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.